Zimowy cud. Opowieść o człowieku i śniegowym mózgu. Był sobie pewien człowiek, który urodził się bez mózgu. Nie przeszkadzało mu to przez większość życia, bo i tak jakoś sobie radził, a to ktoś mu pomógł, a to coś samo się ułożyło. Jednak gdy nadeszła zima i wszyscy dookoła zaczęli cieszyć się świętami, poczuł, że czegoś mu brakuje. Chciał zrozumieć, dlaczego ludzie śpiewają kolędy, ubierają choinki i wpatrują się w płatki śniegu z takim zachwytem. Postanowił więc: zrobię sobie mózg. Czekał z niecierpliwością, aż spadnie śnieg. Kiedy wreszcie biały puch pokrył świat, wyszedł na dwór i zebrał go pełne garście. Formował go z wielkim zapałem, aż w końcu ulepił coś, co uznał za idealny śniegowy mózg. Delikatnie położył go na swojej głowie i stał się inny. Nagle wszystko stało się jasne. Zaczął rozumieć świąteczne tradycje, śpiewać kolędy i nawet pisać wiersze. Był szczęśliwy jak nigdy.